Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Eli i dzisiaj w sumie nie wiem, co będę robił, ale próbuję budować choinkę, więc zaczynamy. Dobra, nie wiem, gdzie sobie polecimy, ale polecimy sobie gdzieś jest dużo choinek. Oczywiście, że Farma Furii. Jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie lajka i subskrypcję. Nie jestem jeszcze do tego przyzwyczajony, do śmigania subów jak prawdziwy youtuber, ale może kiedyś. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy wolicie jakieś montaże, czy bardziej takie, takie jakieś, nie wiem, challenge, coś w tym stylu. Bo w sumie bardziej mi to wolę, bo mniej wysiłku. A gdzie może być krzak? Krzak może, nie wiem, można udawać wszędzie krzaka. Ja co sobie na pompę. I staniemy tu. No, w sumie nikogo nie ma. Strzelają się. O, strzelają się. Aby go zabili. Typ, typ. Jest typo. No, przecież ma... No nie, no kusiło. Gdzie dostałem heada? Dostałem heada. O! Na razie nic ciekawego się nie dzieje, powiem tylko tyle. Dobra, nie oszczędzam się typu. No nie!
Przeżyję to. Przeżyję to. Przeżyję to. Próbuję to wrzucić na... albo na piątek lub na sobotę. Nie wiem, kiedy mi się uda. Dokładnie. Ale spróbuję wrzucić gdzieś mniej więcej. Albo w ogóle nie na razie tego filmu, bo będzie zbyt nudny pod, przez, pod montowaniem, albo nie będzie mi się chciało po prostu montować. I tak to wyjdzie. A pierwsze, co muszę zrobić, to muszę zebrać broń. Po czym stanąć tu i zrobić tak. Zobaczyć, czy chłop koło mnie jakiś przejdzie. Jest potka. Powinien przyjść. Ja nawet nie będę ruszał. O, chłop! Kolejny chłop. O nie, morderstwo. <coughs> Dobra. O nie. Nie wierzę. Nie wierzę. <laughs> Wierzę w chłopa. Nie, no to jest niemożliwe. O! Sobie pójdę to potem piesz później. No, do strefy też daleko. No, idę tam. Tylko z pistoletem. Dobra, uciekam stąd. Haha, gumę. <laughs> Jeszcze to zniszczył frajer. Jeszcze go wyjaśnię. Hehe. Jeszcze no stopa uwalnę. Gdzie ty jesteś? <laughs> Zabiłem go.
Dobra, ile on tu będzie siedział? Dobra, idę do niego. Denerwujesz mnie już, chłopie. Hehe. <laughs> Ale chłop ma I Q. Te, bo ja zginę. To na razie i pa wynika z tego, że po prostu da się tym skinem i tą emotką wygrać grę. Pa, pa.